Dzień dobry. Kupiliśmy kostkę. Dzisiaj witamy Was w drugiej części metamorfozy naszej starej kotłowni w łazienkę. Przystępujemy do układania płytek. Jak widzicie, na podłodze, na ogrzewaniu podłogowym są przyklejone i pokryte klejem takie specjalne maty. Nie mieliśmy nagrania, jak to było kładzione, natomiast tak to wygląda, jak widzicie. Tutaj Maciek już nakłada klej i kładzie pierwsze płytki. Będzie tutaj aranżacja mieszana z różnych rodzajów płytek, stąd trzeba było to dobrze zaplanować, żeby wszystko się dobrze zgrało. Klej nakładany jest zarówno na podłoże, jak i na samą kafelkę, po to, aby wszystko dobrze związało, żeby kafelka nam w żaden sposób nie odparzyła. Pomocnik też nie próżnuje. Jak widzicie, wszystkie krawędzie muszą zostać oczyszczone, żaden tam klej nie może nam wystawać. Tutaj macie krawędzie również wilgotną gąbeczką przemywa, żeby tam nam nic nie zostało. Na ścianie widzicie również zaprawę, to wygląda jak klej. Jest to hydroizolacja. Dokładnie rzecz ujmując, jest to gotowa mieszanka z mureximu, która jest już z hydroizolacją, taka mieszanka kleju z hydroizolacją. Wszystko musi być dopasowane, tak aby odpowiednie spadki zostały zachowane w razie potrzeby. I montujemy system do poziomowania płytek. Tutaj używany jest system z klinami. Ma on swoje plusy, minusy. Każdy oczywiście musi sobie dobrać taki, jaki jemu odpowiada, bo różne preferencje są wśród użytkowników. Natomiast są też systemy takie wkręcane, za chwilkę zobaczycie, ponieważ ten system ma to do siebie, że czasami podczas wciskania tych klinów ten plasticzek biały lubi się łamać.
I tutaj z pomocą przychodzi zestaw do poziomowania z Chińczyka. I tak po kolei, płytka po płytce, docinki, niedocinki, wszystko musi zostać spasowane. Następnie Maciek rozpoczyna układanie gresu wielkoformatowego, który będzie kontynuacją tak jakby podłogi oraz ściany. Zobaczycie za momencik, jak to wygląda. Tutaj oczywiście przy układaniu wspomagał się przyssawkami, ponieważ płytka taka trochę waży i dla ułatwienia i wygody polecamy używanie takich oto urządzeń. Czasami z tymi płytkami nie było łatwo, bo jednak wypoziomować tak duże kafle nieraz wymagało to użycia specjalnego tańca równej kafli. <laughs> No ale ważne, że działa. I przechodzimy już do samych docinków. Duże kafelki przycinał Maciek kątówką, ponieważ nie mamy tak ogromnej maszyny do cięcia takich powierzchni. Natomiast wszystkie cięte krawędzie wyrównywane były specjalną tarczą do szlifowania, którą widzieliście na załączonym obrazku. I przymiarka wanny. Następnie przechodzi Maciek do stworzenia zabudowy na instalację wodną oraz na baterię trzyotworową, gdzie będzie przystawiona wanna wolnostojąca.
I kolejna geberit na zabudowę stelaża. Tutaj płytki docinane pod kątem 45 stopni oraz docinki z dziurami z użyciem otwornicy, tak aby puszki, wejścia różne pasowały. Obróbka okien w międzyczasie, kiedy jedna rzecz podsycha, to coś innego się tutaj robi, żeby też nie tracić czasu. Jak widzicie, tutaj ściana już została wykafelkowana oraz zabudowa stelaża również. Nasza mała aranżacja tam, gdzie jest bidetka. Dlaczego tak? Dlatego, że gres szary był tak gruby, że nasza bidetka z mocowaniem nie zmieściłaby się w tym miejscu przy takiej grubości kafli. Stąd wymyśliliśmy sobie taką wpuszczoną kafelkę drewnianą wykończoną metalowymi listwami czarnymi. Wyszło całkiem fajnie. I przechodzimy sobie do fugowania. Fugę należy rozrobić w odpowiednich proporcjach, tak żeby nie była zbyt gęsta lub zbyt płynna. A mało tego, aby zawsze mieć tą samą konsystencję, żeby odcień nam się zgadzał w przypadku, kiedy musielibyśmy na przykład dorobić troszeczkę tej fugi. Nakładana jest gumową packą. Jak widzicie, praca nie należy do najgorszych, najcięższych. I kolejno czarna fuga na drewniane kafelki. Co ważne, czarna fuga bardzo lubi odbarwiać. Drugi raz fugujemy na czarno i drugi raz jest ta sama sytuacja, że kafelki są po prostu od fugi odbarwione. Zobaczycie za moment sami. W tej sytuacji z pomocą przychodzi nam nasz poczciwy ocet spirytusowy. Nie jest to środek za miliony monet od znanych producentów, a świetnie radzi sobie z odbarwieniami. Polecam. I szybko oklejanie, gładziowanie. Oczywiście gładź z wałka, nie inaczej.
I następnie szybkie malowanko. Tutaj co dwie pary rąk to nie jedna. Tak się to prezentuje po pomalowaniu i naniesieniu już koloru. I rozpakowujemy naszą wannę. Jak widzicie, lustro zostało już zawieszone, szafka z umywalką. Także te prace na bieżąco postępują. Wanna przyjechała do nas z Francji, dlatego tak opakowana. Była jeszcze w takiej ogromnej skrzyni. I przystępuję do wykonania naszej aranżacji, która będzie wykonana z mchu skandynawskiego zwanego chrobotkiem. Jest to dosyć żmudna praca, aby taką ściankę wykleić, natomiast efekt mówi sam za siebie. Wstawiliśmy również drzwi i tak prezentuje się na ten moment nasza łazieneczka. Jeszcze troszkę się zmieni, co prawda, bo pralka będzie w całkiem innym miejscu, ale już można korzystać. Wanna sprawuje się wyśmienicie, naprawdę coś fajnego. Można się super zrelaksować i również blacik już wjechał na naszą zabudowę, także już wszystko dopracowane. Serdecznie zapraszam, subskrybujcie, do zobaczenia. Myślę, że już po świętach.